Na Orlu gościmy ekipę z Harrachowa, tak? Prosimy, jak pani ma na imię?
Já se jmenuji Eva Zbrojová.
Já se jmenuji Oldřich Jakubec.
I jak przedstawicielka mediów Pragi, wszystko wiem.
Ja jestem Jana Polakowa. Prze przepraszam. Po Pragi, ale pani Polakowa, bo polskie nazwisko.
Pani Polakowa. Startujecie w biegu izerskim czy w biegu retro?
Nie startujemy.
Nie startujemy.
Já taky nestartuji. Ne.
Obserwują tylko, żeby wiedzieli.
Obserwatorzy.
Tak.
No, ale to są jedni z najwierniejszych przyjaciół Orla. Gospodarz Orla, który to już jest bieg izerski i który bieg retro.
piętnasty bieg Izerski, a więc stuknął nam mały jubileusz i dziewiąty bieg retro, jubileusz w przyszłym roku, ale jedno mogę powiedzieć o tegorocznym biegu. Na pewno w biegu retro będzie rekord frekwencji, ponieważ zwróćmy uwagę, jak wiele osób jest poprzebieranych w stroje retro z stylowym sprzętem, z nartami, z butami, z kijkami. Pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że dzisiejszy bieg przejdzie do annałów jako jeden z najbardziej udanych.
Ile mniej więcej szacujesz, ja, ja, jaką frekwencję razem wszystkich, wszystkich uczestników?
Przygotowani jesteśmy na trzysta osób i daj Boże, żeby tyle dzisiaj w obydwu biegach było uczestników.
Pogodę mamy ekstra, w porządku.
No, śniegu nie brakuje, jest sprasowanego śniegu ponad metr.
Metr.
Atmosfera, jak widzicie, wspaniała. Myślę, że zabawa dzisiaj będzie przednia.
Jest to grupa, z, która zrzesza ludzi z, w zasadzie z terenu Śląska Górnego i Dolnego i dąży do odtworzenia pododdziału z, ze składu osiemnastego Kołobrzeskiego Pułku Piechoty z okresu walk czterdzieści cztery czterdzieści pięć, czyli walki na Pomorzu i na terenie Niemiec. Staramy się zachować maksymalny realizm w zakresie umundurowania i wyposażenia zgodnie z zasadami rekonstrukcji historycznej. No i do tego dochodzą y, dosyć trudne treningi, które mają odtworzyć warunki działania ówczesnych żołnierzy.
Czyli w ramach tych treningów bierzecie udział w biegu retro.
Tak, bierzemy udział w biegu retro, ponieważ szkolenie narciarskie też wchodzi w zakres naszego wyszkolenia. Wspomnę tylko, że tutaj y, trzy tygodnie temu y, grupa rekonstruktorów spędziła trzy dni w Górach Izerskich, wędrując na starym sprzęcie y, i wykonując długie, takie prawdziwe trasy już w, w terenie.
Aha. Sprzęt, sprzęt oryginalny?
Tak, sprzęt jest albo oryginalny, albo zgodny z oryginałem, więc, więc wszystko jest zgodnie z całymi zasadami.
Nie pytam o pepeszę.
Mhm. Pepesza jest też zgodna z oryginałem, ale nie strzela. Ten egzemplarz akurat nie strzela.
Jest was cztery osoby, dwie panie, dwóch panów, tak?
Tak, tutaj akurat, tu akurat grupa jest liczniejsza, natomiast tutaj akurat z, przyjechało, głównie z racji problemów ze skompletowaniem sprzętu narciarskiego dawnego, yy, przyjechały cztery osoby.
Który raz na biegu?
Ojej, ten, ten szesnasty, tak.
szesnasty.
Nie, nie, pie- tak. Mam osiemnaście, startuję szesnasty raz. Nie, takie poważne pytania, nie, absolutnie. Nie, sanie rogate preferuję, slalom retro, skoki, biegi, jestem bardzo uniwersalna. A w ogóle narty dostałam od takiego panoczka, że mu za to puszczę takie ze dwa oczka.
Który raz na biegu retro?
E, chyba ósmy, jak dobrze liczę. W pierwszym brałam udział. Niesamowita atmosfera, teraz coraz więcej ludzi.
Czy, czy w tej torbie jest to, co powinno być?
Tak.
Tak?
Kieliszek do płukania oka, posypka do otartych nóg i prestoplast.
Bardzo mnie interesuje kieliszek do płukania oka. To jest
Tak, bardzo wielofunkcyjne narzędzie. Przydaje się do wielu rzeczy.
zwłaszcza zimą, to tak, tak.
Zwłaszcza teraz na rozgrzanie. <laughs> Ale oko też można przepłukać.
Przyjeżdżam tej, każdego weekendu biegać po prostu, a na bieg retro tak od czterech lat. Tam jestem na plakacie z tamtych lat, tam właśnie.
No właśnie.
Teraz też szykuję się do plakatu, <laughs> jak widać.
Coś pięknego, no to rewelacja.
No Bona, Bona, źle się przedstawiłam, Bona.
Z, z Łodzi.
Skąd pan jest? Z Łodzi, jak panu na imię?
Z miasta Łodzi. Marek Fedorowicz.
Bardzo nam przyjemnie, no piękna sprawa, no fantastycznie, jeszcze nie było takiego kominiarza ekstra.
Mnie również. No myślę.
Tak. I poprzedni milicjant, aha, teraz kominiarz.
W zeszłym roku był milicjant.
Łapią się za guziki czy nie na widok kominiarza?
No i, i kominiarz, kominiarz rozdaje guziki nawet.
O, proszę.
Na szczęście od kominiarza.
To też się załapiemy. No fantastycznie, bardzo dziękuję uprzejmie.
Dla kolegi.
Dla operatora.
O, przepraszam.
Już. Guziki, proszę bardzo, na szczęście od kominiarza.
I bym przyjechał, bym przyjechał wcześniej, ale, ale miałem przeprawę z kominami płacowymi.
A.
Musiałem zlikwidować kominy płacowe, a to najcięższa robota była.
To tu się można, tu się można zrekonstruować.
Tak.
No fantastyczny strój, znakomity. Bardzo serdecznie witam. Nie pytam, bo widać, że sędzia główny, proszę spojrzeć tu, o, tak, tak. Robert, dlaczego nie startujesz w biegu?
Ja przede wszystkim dlatego, że jestem kontuzjowany. Mam ortezę na kolanie i nie mogę startować, a po drugie jestem organizatorem od zawsze tego biegu.
Jestem zajęty do bólu.
Jestem, krótko mówiąc, jestem sędzią głównym. Dzięki mnie ci ludzie się bawią, ja się bawię też. Ja nie mogę powiedzieć, że nie.
Ekstra.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy dwa słowa. Orle Press się kłania.
O, <laughs> miło mi.
Skąd pani jest?
Z Wrocławia.
Wrocławia.
Pan czy pani, no trudno jeszcze powiedzieć.
O matko, popatrz, tu się zawiesiłem. <laughs> Dobre, dobre, to będzie zgadywanka. Dobrze, jak było?
Super.
Super.
Po raz pierwszy w retro.
Jeszcze raz retro? No proszę, i, a skąd pomysł na ten strój?
E, mm, właściwie od mamy. <laughs>
Mama też biegała?
Nie.
Z Wrocławia, jak ci na imię?
E, oficjalnie Radek, dzisiaj Radzia.
Radzia? Radek, okej, dobra, będziemy na stronie Orla. Ale dobre, dobre, to my mamy też konotacje polityczne. Radzia.
No tak. No impreza jest, jest super, jest niepowtarzalna.
A przyjechałeś sam, czy z kimś, z rodziną? Z przyjaciółmi?
E, sam, mam tutaj przyjaciół.
Aha, aha. I gdzieś nocujesz w Szklarskiej Porębie, gdzieś blisko.
Nie, tutaj w Orlu.
Na Orlu. No proszę, to się inaczej odbiera zawsze, prawda? No. Czyli, a za rok plany przyjedziesz na bieg retro, no na bank, nie?
No bank. Tylko jeszcze trudno powiedzieć, jak w jakim stroju.
To co ja? No to będziemy śledzić, sto czternaście w tym roku, to będziemy pilnować. To jest interesujące.
Serwisanci mi nie dopisali troszkę, ale walka była naprawdę zażarta do ostatnich metrów.
Który raz pan w biegu bierze udział?
Ósmy. W ubiegłym roku z przyczyn technicznych niestety nie brałem udziału, ale, ale od początku właściwie, od pierwszego biegu e, z grupą zapaleńców, z Julkiem Lachowiczem, z Petrem Riedlem z Czech, który jest dzisiaj też tutaj, e, z Maćkiem Abramowiczem, z Iwoną Abramowicz. E, no jest cała ekipa, która, która to ciągnie. Bardzo się cieszę, bo w tym roku liczba uczestników podwoiła się praktycznie. O ile się nie mylę, gdzieś około stu czterdziestu.
Na samym retro.
Na samym retro i wszyscy, że tak powiem, no jeden w jeden, prawda? Zero plastiku.
Trzem, tak, tak, tak. No tam się taki przemknęło paru, ale rzeczywiście.
Ale to, to nieporozumienie zupełne. To, to passé i w ogóle nie będą na pewno dobrze spali, a nie będą klasyfikowani, nie będą dobrze spali.
Będą klasyfikowani na pewno.
Walka piękna, szlachetna. Wygrał najlepszy.
Tak jest.
A wygrało Orle oczywiście.
Naturalnie ci retro tutaj do nas blisko sceny. Pokażcie się wszyscy. Maćku bliżej. Słuchajcie, moi drodzy, prosimy wszystkich zawodników retro tutaj do nas. Proszę przestać się objadać, opijać. Prosimy tu do nas, będzie dekoracja. Retro.
Chwileczka dla prasy, tak? Plastikiem! Precz plastikiem! Precz plastikiem! Plastikiem!